Mm, natomiast w D pięć e, wizualizacja w cztery K e, na mojej stacjonarce, która jest dosyć mocna, ale e, ten, e, idzie mniej niż minutę.
No, to jest duża różnica.
Więc jak ja mam na e, powiedzmy mieszkanie, nie wiem, sześćdziesiąt metrów kwadratowych, mam e, trzydzieści wizualizacji, to ja wsadzam je wszystkie, zaznaczam, pół godziny i mam wszystko wyrenderowane.
Mhm.
I sobie przeglądam, o, coś tutaj, coś trzeba poprawić. No to pyk, jeden obrazek i po niecałej minucie mam znowu, nie?
Okej.
I mam gotowe. Gdzie kiedyś to byłoby tak, że aha, no to zaraz poprawić to znowu i po prostu to jest taka optymalizacja czasu pracy i przyspieszenie i dla klienta też lepiej, że po prostu my możemy dzięki temu na przykład robić więcej kadrów.
No, od nowa trzeba.